Bardzo podziękować za przyjście. Myślę, że, myślę, że jest to nie najlepszy czas, bo mamy dzisiaj kampanię o osiemnastej trzydzieści, debatę, przepraszam, o osiemnastej trzydzieści w telewizji i najprawdopodobniej dlatego niektórzy zostali w domu, żeby oglądać. No ale my tutaj myślę, że miło spędzimy czas, także dziękuję wszystkim. Dziękuję jeszcze raz wszystkim zaangażowanym w kampanię, za to, za zawieszanie plakatów, za, za te banery. Każdego, kto chociaż jedną rzecz zrobił, dziękuję wszystkim. I oczywiście bardzo, bardzo dziękuję panu doktorowi za możliwość wspólnej kampanii, bo myślę, że tutaj super, super możemy się uzupełnić. Oczywiście pan doktor bardziej, bardziej wspiera mnie, bo tutaj dzięki, dzięki niemu mogę rzeczywiście parę, parę dobrych głosów nowych dostać. Dzisiaj spotkaliśmy się tutaj, bo jestem jedynką Konfederacji. Mam okazję kandydować z pierwszego miejsca listy Konfederacji w okręgu wałbrzyskim. I chciałbym dzisiaj przedstawić nie tylko jako kandydat, ale też jako, jako człowiek, żebyście Państwo wiedzieli, kim jestem, czym się zajmuję, skąd pochodzę. Z zawodu jestem germanistą. Dzięki jakimś tam umiejętnościom i znajomości języka niemieckiego mam okazję żyć w dwóch krajach. Prowadzę działalność zarówno w Polsce, jak i w Niemczech. A mówię o tym, bo uważam, że politycy powinni brać przykład nie tylko z tego, co sami uważają, ale powinni czerpać jakieś wzorce ze świata. Powinni czerpać yy, przykład z krajów, które są bardziej rozwinięte jak Polska i popatrzeć w historię, co te kraje robiły, podczas gdy były na tym samym etapie jak Polska, jakie wprowadzały rozwiązania systemowe, tak aby teraz być wyżej, aby teraz gdzieś ta ich gospodarka nieco lepiej funkcjonowała. Dlatego uważam, że spojrzenie nie tylko na, na, przez pryzmat Polski, ale przez pryzmat innych krajów na pewno dużo nam da. Ja w całym swoim życiu mam poglądy wolnościowe. Uważam, że wolność jest jakąś jedną z podstawowych wartości w życiu człowieka i tego będę się trzymał i głęboko wierzę, że większość z Państwa też tutaj pojawiła się, bo, bo, bo wolność jest dla Was jednak ważna. Yy, jako, jako kandydat, jako ewentualny poseł, na pewno chciałbym walczyć, aby wszelkie moje postulaty były związane z wolnością. Większość z Państwa dostała ode mnie y, moją ulotkę. Tam wypisałem pięć swoich podstawowych y, postulatów, o które chciałbym walczyć, o które y, do końca gdzieś tam nie będę odpuszczał. Y, mówię tutaj o tym, bo uważam, że w Polsce jest y, wiele rzeczy zbyt, y, zbyt mocno uregulowanych, które można byłoby odpuścić, można byłoby przeregulowane, dokładnie.
Czyli przeregulowane.
Przeregulowanie wielu naszych branż, wielu naszych dziedzin życia niestety powoduje problemy. Podstawową rzeczą, z jaką zmagamy się w Polsce, jest przymus płacenia składek Z U S-u przez przedsiębiorców. Jeżeli człowiek chce być samodzielny, prowadzi swoje, prowadzi swoją działalność, zarabia sam na swoim pomyśle, uważam, że też powinien decydować, czy chce płacić składki, czy chce odkładać na swoją emeryturę, czy chce być ubezpieczony. Dlatego podstawową rzeczą, jaką będę walczył, będzie koniec obowiązku płacenia Z U S-u przez przedsiębiorców.
W Polsce mamy wiele firm, które zamykają się w pierwszym roku swojej działalności, nie dlatego, że sobie nie radzą, tylko dlatego, że już od początku są narzu- jest narzucony garb przez państwo i niestety ten garb ich wykańcza. Ludzie zbierają swoich nowych klientów, chcą ściągnąć z rynku pieniądze, które gdzieś tam im się należą, ale wiedzą, że tak naprawdę pierwszym etapem, jaki, jaki będzie na, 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 ich, na ich poziomie, będzie to, że trzeba zapłacić ZUS, trzeba najpierw opłacić państwo, a później dopiero myśleć o sobie. Nie może tak być. Ludzie muszą najpierw zadbać o siebie, sami muszą decydować, czy będę się ubezpieczał, czy będę chciał odkładać na emeryturę i dopiero wtedy ewentualnie podejmę decyzję, że zacznę swoją współpracę z państwem. Jeżeli chodzi o emerytury, szanowni państwo, to jest kolejny mój postulat. Chciałbym, aby emerytury w Polsce były bez podatku, abyśmy mogli naszym seniorom jednak zapewnić dostatnie życie. W Polsce, w Polsce nasz rząd w ostatnim czasie wymyśla różne opcje, trzynastki, czternastki. Uważam, że jest to niepoprawne, a nawet ludzie bez honoru takie rzeczy wymyślają. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale dwudziestego sierpnia PiS chciał ogłosić, że czternasta emerytura będzie wypłacana w wysokości dwa tysiące dwieście złotych brutto. Ale pan Kaczyński wyszedł na mównicę i, i oczywiście się pomylił. Zamiast brutto powiedział netto. Nikt tego nie skorygował i to będzie kosztowało nasz budżet państwa dziewięć miliardów złotych. Kolejny raz pokazują, że mają gdzieś tak naprawdę naszą przyszłość, zadłużają nasze państwo. Tak nie może być. Głęboko wierzę, że ludzie, którzy wchodzą na rynek pracy w wieku dwudziestu lat, schodzą z niego w wieku sześćdziesięciu bądź sześćdziesięciu pięciu, mogą żyć na tyle dostatnio ze swoich pieniędzy, że niekoniecznie muszą czekać na, na daninę od państwa. Chciałbym, aby nasi seniorzy w Polsce żyli godnie. Oczywiście każdy powinien zarabiać na swoje konto, aczkolwiek tego typu zagrywki, jak, jak teraz prowadził PiS, czyli trzynasta, czternasta emerytura, uważam za niepoprawne. Tak nie powinno być. Yy, Kochani, wielu, wielu seniorów, wielu emerytów, jak również ludzi pracujących, stara się mm, dorobić do, do, swoich, do swojej pensji czy do swojej emerytury. Yy, Wiele osób gdzieś działa w branży, która nie do końca jest regulowana. Chodzi mi tutaj dokładnie o rzeczy, które można płacić gotówką. Rząd niestety z każdym rokiem ogranicza nasze, nasze możliwości, nasze płatności gotówką. Kwota, jaką możemy zapłacić gotówką, z każdym rokiem maleje. Jest to kolejny moment, kiedy powinniśmy czuć zagrożenie, powinniśmy czuć ograniczenie naszej wolności. Gotówka równa się wolność. Uważam, że gospodarka bez szarej strefy To jest bardzo duży błąd.
Chora gospodarka.
Chora gospodarka, tak jest. Państwo chciałoby wprowadzić tylko i wyłącznie pieniądz elektroniczny. Nie moglibyśmy wtedy poprosić pana elektryka, pana malarza czy, czy pana hydraulika, żeby wykonał nam usługę, która nam się należy i po prostu za wykonaną usługę powinniśmy mu zapłacić i na tym się kończy. Państwo chciałoby wiedzieć nie tylko za co płacimy, kiedy płacimy, ale gdzie płacimy. Chcą mieć kontrolę nad wszystkim. Chcieliby, żeby pani z banku dokładnie sprawdziła, co danego dnia robiliśmy, bo gdzie nie pojedziemy, trzeba będzie płacić kartą, czy będzie tylko pieniądz elektroniczny. Trzeba się temu sprzeciwić. Uważam, że wolność człowieka polega na wyborze. Ja lubię, kiedy wejdę do sklepu, mogę zapłacić kartą, mogę zapłacić gotówką. Kiedy mam wybór, czuję się bardziej komfortowo. Uważam, że każdy z Państwa dokładnie tak samo lubi. Cieszę się, kiedy można płacić gotóweczką, ale kiedy mam kartę, zapłacę kartą. Wybór jest bardzo ważny. Nie pozwólmy, aby szara strefa zginęła, nie pozwólmy, aby gotówka zginęła, więc konstytucyjne prawo do gotówki to jest kolejny postulat, o który chciałbym walczyć w Sejmie. Myślałem, że chciał, chciał Pan coś dodać? W porządku. Szanowni Państwo, mówimy tutaj o, o wolności w postaci, w postaci zdjęcia z barków przedsiębiorców przymusu płacenia zusu. Mówimy tutaj o gotówce, ale też każdy z nas chciałby spędzać swój wolny czas no, w taki sposób, w jaki sobie życzy. Obecnie mamy ustawę o wychowaniu w trzeźwości, która weszła w życie jeszcze za stanu wojennego. Uważam, że pewne rzeczy trzeba zmienić. Trzeba patrzeć na pozytywne cechy, jakie, jakie przedstawiają państwa Zachodu, między innymi Niemcy, Włochy czy Szwajcaria. Między innymi jest to spożywanie alkoholu w miejscach publicznych. W Polsce możemy kupić sobie piwo w barze, ale jeżeli tylko przekroczymy próg, gdzie kończy się lokal, czy też kończy się namiot wystawiony, to już spożywanie tego alkoholu jest nielegalne. Takie rzeczy powinny ustalać samorządy, bo oni doskonale wiedzą, w których miejscach można byłoby rzeczywiście umożliwić ludziom picie alkoholu. Według mnie nawet całkowite zdjęcie zakazu byłoby, byłoby jak najbardziej właściwe, ale jeżeli chcemy robić duże rzeczy, zacznijmy od tych mniejszych. Dlatego uważam, że z góry nie powinno się narzucać, samorządy powinny podejmować decyzje i to samorządy powinny mówić, że ludzie mogą w danym miejscu pić alkohol bądź nie. Ja mam przyjemność mieszkania w Niemczech i gram tam też w piłkę w niemieckiej okręgówce. Tam zawsze po meczu spotykamy się z chłopakami, siadamy, spożywamy piwo, w sensie na stadionie czy też w miejscu publicznym, nie ma z tym żadnego problemu.
Ale moi koledzy, kiedy przyjechali z Niemiec, przyjechali do Krakowa, zobaczyli piękne miasto, oczywiście przyzwyczajeni do, do swoich standardów, kupili sobie piwo, wypili w rynku, przyjechała policja, no i dostali mandaty. Powiedzieli, że Damian, wszystko w porządku jest u was, ale to nas zaskoczyło. Dlaczego u was tak jest? Dlaczego jeszcze, jeszcze nie ma tej wolności? No tutaj mieliśmy oczywiście dyskusję. Uważam, że jest to kolejna rzecz, która dużo zmieniłaby w społeczeństwie, otworzyłaby ludzie, ludzi, ludzie mogliby się spotykać, oczywiście miło spędzać czas i co najważniejsze, policjanci w końcu byliby odciążeni, zajmowaliby się prawdziwymi przestępcami, a nie chodzili po parkach i szukali ludzi, którzy gdzieś tam po cichu chowają piwo, tylko dlatego, żeby nie dostać tego mandatu. Także piwo pod chmurką jest to kolejny postulat, o który chciałbym mocno walczyć. Szanowni Państwo, mamy jeszcze teraz czas, kiedy klimat y, zmienia nam się. Są, są naukowcy, którzy mówią, że to chodzi przez, że tak naprawdę te zmiany zachodzą przez działalność człowieka. Są ludzie, którzy twierdzą, że są to naturalne zmiany, ale węgiel staje się nielegalny. Węgiel, z którego w Polsce głównie produkujemy prąd. Unia Europejska zaczęła promować odnawialne źródła energii. Ja uważam, że jest to całkiem niezłe rozwiązanie i myślę, że wiele osób dokładnie tak samo uważa i dzięki czemu w dwa tysiące osiemnastym roku było wielkie boom. Wiele firm powstało, które sprzedawało między innymi instalacje fotowoltaiczne. Wiele gospodarstw domowych wyliczyło sobie, że jak naprawdę jak, jak zainwestują jedną kwotę, to mniej więcej w pięć siedem lat spłaci im się cała inwestycja i będą niezależni, będą mieli darmowy prąd, kupią sobie też samochód elektryczny i nie tylko będzie prąd, ale też będą mogli poruszać się za darmo. Oczywiście polski rząd podjął decyzję, że wie lepiej, jak, jak, takie, jak tego typu rynek powinien wyglądać i od czasu, kiedy weszły regulacje, niestety yy, instalacje fotowoltaiczne przestały się opłacać albo są na granicy opłacalności i jak mieliśmy boom pomiędzy dwa tysiące osiemnastym a dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem, teraz niestety tych instalacji już się nie sprzedaje, bo, bo nasz rząd wiedział lepiej. Chciałbym, abyśmy wrócili do, do stanu początkowego, chciałbym, abyśmy gdzieś tam w naszej Polsce dbali o naszą wolność, bo jeżeli pozwolimy sobie wejść na głowę, to niestety będzie coraz gorzej. Jak wiemy, PiS z każdym rokiem, ale oczywiście nie tylko PiS, bo zarówno za zarządów PiSu, jak i Platformy coraz więcej pojawiało się pomysłów na to, w jaki sposób uprzykrzyć nam życie, w jaki sposób będą oni wiedzieć lepiej, jak, jak my powinniśmy żyć i przed tym chciałbym Państwa bronić, dlatego spotykamy się dzisiaj tutaj. Chciałbym jeszcze parę rzeczy powiedzieć, ale jeżeli będę mógł, to chciałbym pana doktora prosić o głos. Za chwilę ja też parę rzeczy jeszcze dodam.
Brawo.
Proszę Państwa, <clears throat> jeśli ktoś mnie nie zna, ale podejrzewam, że wszyscy mnie znają. Jan Pokrywka, no jestem praktykującym terapeutą od ponad czterdziestu lat i podejrzewam, że przynajmniej jedna trzecia mieszkańców tych naszych trzech powiatów zna mnie osobiście z powodów zdrowotnych. Ja swoich poglądów nie ukrywam, wręcz odwrotnie, je eksponuję co miesiąc od ponad chyba trzydziestu lat już w gazecie lokalnej Brama, dawniej prowincjonalna, teraz na, nazywa się Brama. W każdej gazecie felieton, w którym jednoznacznie wy, wyjawiam swoje poglądy i ubolewam nad zabieraniem nam wolności. I stanowisko senatora jest stanowiskiem zaufania publicznego. Ludzie, którzy poprą moją osobę, mogą spodziewać się, że poglądów nie zmienię, gdyż gdybym zmieniał, to by to już było przedstawione w moich publikacjach, które idą bardzo regularnie. I to, co tutaj wspomniał pan Damian, kandydat na posła, ja będąc senatorem, tak naprawdę przez to, że to są jednomandatowe okręgi wyborcze, to nie jest tak, że ja reprezentuję Konfederację. Ja owszem popieram, należę, ale de facto wyrażam wolę tych, którzy poparli mnie, a ludzie wiedzą, jakie mam poglądy. Dlatego oczywiście, tak jak tutaj powiedział pan Damian, gospodarka jest przeregulowana, a więc każdą ustawę, każdą, yy, każdą re- regulację będę oprotestowywał, będę się starał przekonywać reszty, że nie tędy droga, że to stwarza tylko złe na- następstwa.
I myślę, że również sprawa lecznictwa. Otóż no ja, ja, ja jestem tak zwanym lekarzem wyklętym, proszę Państwa. Mimo że jestem z wykształcenia lekarzem, ratuję dziesiątki tysięcy ludzi z, z różnych opresji zdrowotnych, ale moje recepty system nie realizuje. Lekarz wyklęty. To oczywiście nawiązuje do żołnierzy wyklętych, którzy też dopiero w naszych czasach zostali uhonorowani, ale też nie przez wszystkich, bo niestety nasze społeczeństwo składa się z dwóch jakby nacji, które notabene to było też i w, historycznie. Byli patrioci i kosmopolici, prawda? To wiemy z literatury. No właśnie podobnie. Są patrioci, czyli ci, którzy no, myślą, że, że PiS jest y, ugrupowaniem patriotycznym, gdyż, proszę Państwa, trzeba im przyznać, mają retorykę y, patriotyczną. Ale co z tego? To są słowa. Posunięcia w większości są identyczne jak wcześniejsza władza pod przewodnictwem Tuska, wykonu-, wy-, która wykonywała te postulaty kosmopolityczne, czyli w tej chwili europejskie. Również i PiS w większości realizuje ten sam program, także praktycznie poza y, tylko takimi, że tak powiem, y, różnicami między Kaczyńskim a Tuskiem, to programy tych partii się niewiele różnią. Retoryką tak, gdyż ta opcja przeciwna jest kosmopolityczna, czyli Europa, no wcześniej ta opcja była za y, też kosmopolityzmem, ale ze stolicą w Moskwie. Ale te, teraz socjalizm z Moskwy prze, przeniósł się do Brukseli i ten, ten socjalizm tyle, że to jak y, swego czasu, proszę Państwa, zaprosiliśmy dysydenta rosyjskiego Bukowskiego i zorganizowałem tutaj w tym właśnie ośrodku, na dużej sali, spotkanie z uczniami starszych klas szkół średnich w Kłodzku. I pan Bukowski powiedział tak, że on, on jest, on nie jest komunistą, jest prawicowcem i wyjechał na zachód, bo tam była jakaś wymiana za jakiegoś szpiega, coś, coś tam było takie. I on trafił na uniwersytety Europy Zachodniej i ze zdumieniem stwierdził, że tam cała ta uniwersytecka kadra to również socjaliści. Tyle, że druga opcja. Wiemy z historii, że byli bolszewicy oraz mieńszewicy. Bolszewicy stawiali na terror i szybkie wprowadzanie postulatów komunistycznych. Terror, zabieranie własności i tak dalej. Natomiast mieńszewicy też chcieli uzyskać dokładnie to samo, tyle że metodami, że tak powiem, w białych rękawiczkach, czyli gospodarczymi naciskami, pewnymi straszeniami, nie, nie od razu zabijać, tak jak, tak jak bolszewicy, czyli oni mieli plan no, wzięty z historii Cesarstwa Rzymskiego. Gdy jakaś prowincja się buntowała, to Legion Rzymski opanowywał tą prowincję i dziesiątkował ludność, czyli co dziesiąty mężczyzna był zabijany, czyli no, terror bezpośredni, co w, w historii Rzymu skutkowało tym, że mniej więcej dwa pokolenia się nie buntowały, bo były steroryzowane. Gdy Rosjanie przyszli tutaj do Polski, robili to samo. W U B były plany tyle i tyle zamordować. I dotychczas, proszę Państwa, nie, nie rozkopano jeszcze grobów pod byłym U B na ulicy Moniuszki w Kłodzku, bo, bo przy ulicy Grunwaldzkiej, gdzie już tam brakło miejsca do grzebania tych ofiar, U B przeniosło się do innego budynku i tam na zapleczu tego budynku grzebano te ofiary U B. To wyszło przy okazji takich prac, prac budowlanych, tam zaczęto kopać ziemię pod fundamenty, a tu, proszę Państwa, szkielety.
Ale to cicho sza. Ta opcja nie została wcale wyjawiona i do, do dzisiaj nie jest wyjawiona. Podwórka na ulicy Moniuszki są zabetonowane od wojny i też nikt tego nie dotyka. Myślę, że wreszcie przyjdzie taki czas, w którym te osoby będą z honorem ekshumowane i przeniesione tam, gdzie miejsce, a więc na cmentarze. Wracając jeszcze do mojej pracy jako przyszłego senatora, więc mam zamiar popierać tylko takie, takie ustawy, które będą równocześnie likwidować inne ustawy. Nie wiem, czy Państwo słyszeli o tym, jak postanowił to Trump. Zrobił to bardzo sprytnie. Gdy Trump objął swoją, swój urząd, to ilość regulacji w gospodarce była tak wielka, że gdy ułożono te kartki A cztery w stos, to ten stos miał około półtorej metra. I Trump to jasno po- powiedział. U nas w prasie nikt na ten temat się nawet nie zająknął, że jeżeli ktoś chce wprowadzić jakiekolwiek, jakąkolwiek regulację poprawiającą gospodarkę, to musi dwie inne regulacje też zapostulować, żeby je znieść. I w przeciągu dwóch lat z tego półtorej metrowego stosu regulacji w gospodarce amerykańskiej zrobiło się trzydzieści centymetrów. Tyle. No, daj Boże, by, bym mógł zaszczepić tą myśl swoim kolegom senatorom, tudzież posłom. Myślę, że pan Damian rozumie to i no, trzeba się wychylać z tym postulatem, bo to jest właściwe. No i oczywiście deregulacja, deregulacja, jeszcze raz deregulacja, również gdy chodzi, proszę Państwa, o lecznictwo, bo nie można tego, co dzisiaj funkcjonuje, nazwać służbą zdrowia. Tutaj bardzo dramatycznie określił tą Sferę naszej aktywności państwa w tej dy- dyscyplinie, że jest to Ministerstwo Chorób i Śmierci. Ja bym może nie nazywał tego chorób i śmierci, ale chorób i eutanazji, bo to się dzieje w, w, w białych rękawiczkach i to, to, że dwieście tysięcy nad, nadmiarowych zgonów, to się stało właśnie dzięki temu. Dzięki temu, że procedury, a nie pomoc bezpośrednim ludziom. Także tyle i jeżeli pytania, bardzo proszę.
Ja jeżeli